Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym wrócić do tematu, który już parokrotnie y, pojawiał się na moim kanale. Opowiem Państwu troszeczkę o Hipolicie Cegielskim, y, bardzo znanym y, poznańskim y, przedsiębiorcy, a jednocześnie no, jednostce, która wpisała się na trwale w historię Poznania. Ja jako urodzony poznaniak, niedaleko domu, gdzie się urodziłem, stoi akurat pomnik Hipolita Cegielskiego. Jego praca jest mi bardzo bliska i chętnie, jakby to powiedzieć, wracam do pewnych tematów. Proszę zwrócić uwagę, tutaj jest taka tabliczka, opowiadałem, że kupiłem ją na aukcji w Poznaniu. Jest to lejarnia żelaza i fabryka machin w Poznaniu, czyli jest to bardzo wczesna tabliczka, na pewno z drugiej połowy dziewiętnastego wieku, no ponieważ no, musimy to wiedzieć, że firma Hipolita Cegielskiego funkcjonowała już nawet po śmierci samego założyciela i nadal ta nazwa funkcjonowała. W poprzedniej audycji, gdzie opowiadałem, pokazywałem taki żelazny krzyż, który jest typowym takim no, ołtarzowym albo domowym. Jest to krzyż na sto procent wykonany w lejarni żelaza Hipolita Cegielskiego. Jest on niekompletny, ponieważ brakuje mu pasyjki, ale ma on tutaj takie charakterystyczne właśnie łączenie, że ten krzyż jest jakby na taki klin wkładany w taką podstawę. No, muszę Państwu pokazać po raz kolejny słynny mój katalog, który również jest z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Jest to ilustrowana e, ilustracje różnych odlewów, które robił Hipolit Cegielski. No i tutaj możecie Państwo zobaczyć, właśnie mamy te elementy, czyli ten krzyż i tę pasyjkę, i ten napis, i tą czaszkę, która tu jest. To są właśnie elementy, które Hipolit Cegielski w swojej wytwórni robił i to jest w tym katalogu. Muszę powiedzieć, że ta historia, no tak się z-, z-, zakłada, że tak jak wspomniałem, firma, ta odlewnia powstała w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku na ulicy Strzeleckiej była ta odlewnia. To znowu jest ulica bardzo blisko mojego miejsca urodzenia. A tu Państwu opowiadałem, że ten krzyż niekompletny y, y, pozyskałem od ludzi robiących remont drogi w, w w Czempiniu, czyli też niedaleko Poznania, taki krzyż trafił do Czempinia. Oczywiście te krzyże są różne. Proszę zwrócić uwagę, że ten jest na przykład taki mniejszy i właśnie charakterystyczna jest ta końcówka, że ona może być mocowana albo w beton, albo w takie metalowe, żeliwne podstawy i to są właśnie charakterystyczne krzyże dla Hipolita Cegielskiego. Kolejny krzyż, taki jak ten, również przystosowany do tego, żeby go przymocować. Inne odlewnie, inne wytwórnie miały inny sposób mocowania, a to jest charakterystyczne. Jak tutaj przyłożymy obok, to widzą Państwo, że to mocowanie w przypadku tutaj tego cokołu jest prawie identyczne. No i też jeszcze kolejny, jeszcze bardziej zbliżony. On nie jest specjalnie oczyszczony, ale w każdym razie jest to też, powiedzmy, krzyż, który może służyć do zwieńczenia słupka ogrodzeniowego na cmentarzu, może być elementem na jakimś pomniku, bo też jest tutaj przygotowana powierzchnia, żeby go przymocować. Dlaczego dzisiejszy program się nazywa Poznań tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem? No nie tak dawno na giełdzie staroci, w zasadzie w Klimtargu w Poznaniu, które się odbywa na, przy takim centrum handlowym M jeden, udało mi się nabyć piękną pozycję krzyża w pięknym, oryginalnym malunku wykonanym przez Hipolita Cegielskiego, czyli przez wytwórnię Hipolita Cegielskiego. Mamy czaszkę, troszeczkę z innym, innym wielkość, jeżeli chodzi o ten krzyż Czempinia. Mamy napis I N R I identyczny, no i mamy oczywiście oryginalną pasyjkę, która, no, ja mam bardzo dużo żeliwnych pasyjek samych, ale żadna mi nie pasuje do tego. Już teraz wiem dokładnie, jaką szukać, bo tak powinna wyglądać pasyjka do tego krzyża, ale z drugiej strony ten krzyż może tak pozostanie, bo tak został znaleziony. Teraz proszę zwrócić uwagę, są oczywiście piękne, kwadratowe nakrętki, które mocują pasyjkę, czaszkę i napis I N R I. I proszę zwrócić uwagę na śrubę, która tutaj jest wkręcona. To jest śruba, która właśnie mocuje ten element do tej podstawy. No i dochodzimy do rzeczy chyba najważniejszej w tym krzyżu. Proszę zwrócić uwagę, tu jest monogram W Z i data, rok tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem. Musimy się poważnie zastanowić. Wiemy, że krzyż jest z Poznania. Wiemy, że został zrobiony przez wytwórnię Hipolita Cegielskiego.
No i najprościej było sprawdzić, czy w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku było jakieś wydarzenie. Może ten pan wziął ślub, może ten pan miał osiemnaście lat i dostał to, może miał święcenia kapłańskie i rodzina mu kupiła taki krzyż. Ja przeszukałem troszeczkę internet i proszę sobie wyobrazić, że w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku w Poznaniu była powódź. Była to jedna z trzech największych powodzi, jakie nawiedziły to miasto. Proszę sobie wyobrazić, że poziom Warty był sześć i pół metra i po terenie rynku, po tym rynku, po którym teraz nie możemy chodzić, bo jest remont, to tam była woda i ludzie normalnie łódkami pływali po rynku, ponieważ no, musicie Państwo wiedzieć, że stare zakole Warty było, było, było powiedzmy bliżej tutaj ulicy Garbary, czyli powiedzmy od Warty do rynku jest około trzystu metrów, więc nie jest to duża odległość, więc jak był, była powódź, to cały rynek był zalany. I co jest jeszcze charakterystyczne, że zaraz po tej powodzi yy, oczywiście była wielka epidemia tyfusu, ponieważ to te nieczystości, które y, nagromadziły się na terenie miasta, które już później, jakby to powiedzieć, woda zeszła, spowodowały, że była epidemia tyfusu. I teraz jest pytanie, czy to jest krzyż jako woto, które zostały przez pana W Z przekazane gdzieś do kościoła, żeby, że tak powiem, ustrzec miasto przed kolejnymi powodziami. No niezbyt to było skuteczne, ponieważ rok później, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym była kolejna powódź, która również była niemała, także nie wiadomo jak to działanie, ale w każdym razie mamy w tym jednym przedmiocie, który bardzo się cieszę, że nikt w niego nie ingerował, nie ma tu żadnych zmian, czyli możemy skromnie powiedzieć, że pra-, prawie niecałe sto pięćdziesiąt lat nic się tutaj z tym nie działo, tylko tak to pięknie przetrwało. Mogę Państwu opowiedzieć o pięknym krzyżu ołtarzowym, czy do, czy do domowej jakiejś kapliczki, y, wyprodukowanej w wytwórni Hipolita Cegielskiego, czyli po raz kolejny mogę wrócić do tematu, który bardzo mnie interesuje. Dziękuję.